Niezwykły koncert kolęd i pastorałek odbędzie się dzisiaj o godzinie 17:30 w kościele parafialnym w Mogielnicy niedaleko Rzeszowa. Dlaczego jest to tak niezwykły koncert? O tym opowiedzą nasi goście w studiu. Pani Maria Niedziałek, sołtyska Mogielnicy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Także działaczka Koła Gospodyń Wiejskich, pan Łukasz Bubicz, dyrektor Szkoły Podstawowej w Mogielnicy.
Dzień dobry pani redaktor, witam wszystkich słuchaczy.
I pan Antoni Ziobro, radny Rady Miasta Boguchwała, bo Mogielnica w gminie Boguchwała się znajduje, działacz społeczny. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mieszkaniec Mogielnicy również.
Tak, mieszkaniec.
No więc Mogielniczanie.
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 Chociaż przybysz.
<laughs> I przybyszem też jest pan dyrektor, z tego co wiem.
Dokładnie, rzeszowianin od urodzenia.
Ale do Mogielnicy przybył paręnaście lat temu i wtedy to się wszystko zaczęło.
10 lat temu, tak.
To niezwykłe kolędowanie. Chcemy Państwu przybliżyć tę ideę, która połączyła mieszkańców Mogielnicy. No więc jak to się zaczęło, panie dyrektorze?
Zaczęło się to wszystko w 2015 roku. Pomysł zrodził się tuż po tym, jak objąłem stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II w Mogielnicy. Poznając środowisko, szybko zauważyłem, że jest ogromny potencjał w miejscowości Mogielnicy. Każdego dnia, każdego tygodnia poznawałem wielu naprawdę fantastycznych ludzi, bardzo życzliwych, ludzi zaangażowanych w życie kulturalne miejscowości i też gminy Boguchwała. I szybko zorientowałem się, że jest tutaj możliwość stworzenia, zorganizowania czegoś bardzo, bardzo wyjątkowego, czyli wieczoru takiego kolęd pastorałek, w którym wezmą udział wszystkie podmioty, stowarzyszenia i grupy działające na terenie sołectwa.
I to pierwsze kolędowanie odbyło się w szkole.
Tak, pierwsze kolędowanie odbyło się w 2015 roku w szkole. Wzięło w nim udział 8 różnych grup i przebiegało pod naprawdę w znakomitej atmosferze. Zaangażowanie ogromne wielu tutaj właśnie podmiotów tutaj występujących w Mogielnicy. Przygotowania trwały kilka miesięcy do tego pierwszego wydarzenia. Nie było łatwo. Ja tylko może wspomnę, że przychodząc do Mogielnicy, zmieniałem wówczas środowisko szkolne i zawodowe. Wcześniej pracowałem w Racławówce i byłem tak jak naprawdę osobą tutaj z zewnątrz. Praktycznie nikogo nie znałem w miejscowości Mogielnica.
To z jednej strony plus, a z drugiej może być minusem.
Dokładnie, dlatego że no, uważam, że osoba z zewnątrz ma troszkę inne spojrzenie na wszystko, prawda? I widzi to pewne rzeczy bardziej na chłodno i to spojrzenie jest takie bardziej naturalne i prawdziwe. Dlatego z tego powodu było mi troszkę tutaj łatwiej.
Zobaczył pan potencjał twórczy w mieszkańcach Mogielnicy. Pani Mario, łezka się wokół kręci, kiedy sobie pani przypomni ten pierwszy koncert.
Tak, pamiętam. Właśnie my jako koło gospodyń przygotowaliśmy jakiś tam
Poczęstunek?
poczęstunek dla dzieci, bo było bardzo dużo dzieci. Także było to bardzo miłe i Myśleliśmy już na tym pierwszym koncercie, żeby to jakoś kontynuować, to kolędowanie.
Tak, bo to miało taki charakter właśnie bardzo rodzinny też wtedy.
I tak się... Tak, całe rodziny.
Oprócz grup społecznych to śpiewały i kolędowały całe rodziny.
Tak, tak.
I tak jest do tej pory.
Teraz tam się to troszeczkę rozwinęło, bo tak całe rodziny zaczęły się skupiać właśnie w ramach różnych środowisk, czy to właśnie w kole gospodyń często gęsto jest tak, że są to spokrewnione ze sobą osoby.
A, rozwinęło. No to bardzo dobrze.
Tak samo jest w straży czy w chórach. Chór to w ogóle taka nasza rozpiewana wizytówka jeżdżąca po całej Europie i tam też chór Gaudium, tak.
Chór Gaudium.
Więc oni też tam bardzo często po prostu przychodzą całymi rodzinami i to są takie klany rodzinne, które tam sobie pięknie śpiewają i naprawdę to jest taka niesamowita wizytówka dla nas.
Było 8 grup na początku, podczas tego pierwszego kolędowania, panie dyrektorze. Teraz jest 11 podmiotów wykonawczych, takiej fachowej terminologii tutaj użyjemy. No i tak patrzę na ten wykaz. Rzeczywiście przekrój wiekowy jest bardzo duży. Powiedzmy, kto wystąpi dzisiaj.
To znaczy tak, ja powiem, że przyjęliśmy na początku formułę taką, że występują zarówno grupy zewnętrzne, podmioty, prawda, stowarzyszenia, ale również uczniowie szkoły, dzieci, prawda, czyli była taka forma troszkę bardzo otwarta. Z biegiem czasu stwierdziliśmy tutaj wspólnie, prawda, tutaj też z mieszkańcami Mogielnicy, ale też właśnie tutaj z panią sołtys, z panem radnym i też z innymi osobami, które brały udział w organizacji, że postawimy troszkę na takie grupy zorganizowane, dlatego że tych grup jest bardzo dużo w Mogielnicy.
Ale też te grupy same się dopominały i same się zgłaszały, żeby wziąć udział w takim wydarzeniu.
Tak, ja tylko powiem, dlaczego właśnie to, tak naprawdę wyróżnia nas to na tle też, mówię, no, innych miejscowości i innych wydarzeń. Dla mnie to jest pewnego rodzaju fenomen. Dlaczego fenomen? I to wcale nie jest słowo troszkę przesadzone. Dlatego, że tak, miejscowość Mogielnicy liczy no, mniej więcej niecałe 1500 mieszkańców. Czyli to jest mała miejscowość, mała przestrzeń. Pomimo tego właśnie fenomenem jest tutaj to, że jest tak dużo, tutaj mówię, grup różnych, kulturalnych, artystycznych i w szkole, i w parafii, i na stadionie. No, gdzie tylko jest miejsce, te grupy tworzą, tutaj mówię, swoje wspólnoty, prawda, i działają. Więc to jest fenomen, że jest tego bardzo, bardzo dużo. Drugi fenomen. No, tam, gdzie jest czegoś dużo, a jest mało miejsca, Mogielnica jest bardzo mała, no z reguły występują takie sytuacje, no jest ciasno, mogą się tworzyć jakieś tam czasami no niesnaski, prawda, jakieś tam ambicje, bo to różnie jest, prawda. Tu się udało właśnie zachować pewną taką wspólnotę, życzliwość, równowagę i każdy ma swoje miejsce, każdy zna swoje miejsce i wszyscy tworzymy taką jedną mogielnicką rodzinę i to jest coś właśnie pięknego, bo to był główny cel, który mi przyświecał, organizując na samym początku to kolędowanie.
Taką równowagę.
Ono się rozrosło tak naprawdę już do takiej rangi, o której, powiem szczerze, na samym początku nie spodziewałem się. Także jestem bardzo, bardzo tutaj, mówię, tym wszystkim zadowolony i mówię, jak tutaj też słucham, czy pani sołtys, czy pana radnego, to bardzo z tego powodu się cieszę, dlatego że ja jakby tutaj rozpocząłem coś, To tak naprawdę należy do Mogielnicy, bo to się odbywa w Mogielnicy, a ja jestem rzeszowianinem, więc jakby tutaj rozpocząłem coś, dałem tego pierwszy ten impuls, tego bakcyla tak zwanego, prawda?
Tak jest, ale tu trzeba też...
A potem to już tak naprawdę ludzie ogrom, tak.
Ojciec założyciel.
<laughs> Można tak
Tak, ale my się
<laughs> Całej tej idei, tak.
powiedzieć, ale oczywiście, tak jak mówię, potem to już jest naprawdę wiele, wiele wspaniałych, fantastycznych ludzi.
cieszymy.
Na początku żeśmy to tworzyli z moimi tutaj nauczycielami, pracownikami szkoły, których tutaj też przy okazji serdecznie pozdrawiam, bo też bardzo fajnie do tego podeszli, zaangażowali się, co też nie jest taką normą, prawda, w szkole, przy dzisiejszych różnych trudnościach, prawda, i także naprawdę bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, że taki ogrom ludzi jest zaangażowanych w tym momencie w to mogielnickie kolędowanie. I to moje takie dzieciątko, bo to nazywam takie dzieciątko, tak naprawdę już teraz uważam, że jest dojrzałe i tak naprawdę już ma ten wiek dojrzały, już jest po 18, jak ja to mówię, prawda?
Chociaż jest to ósme spotkanie, tak, pani Mario?
Tak, a dlatego pan dyrektor tutaj właśnie mówi, że to się rozwija, dlatego tak się dzieje, no bo wiadomo, kolędowanie zbliża ludzi, buduje więzi między ludźmi i pogłębia relacje z bliskimi. To wszystko dlatego to się dzieje i dlatego to tak pielęgnujemy, żeby...
To jedno, ale jeszcze dodam, bo tutaj tych grup naszych jest 11, ale to jest tak, że w tych grupach przewijają się często niektóre osoby,
Te same osoby.
Tak, tak, tak.
tak, po kilka razy, więc
I o tym, jakie to są grupy, też nazwiemy je z imienia czy z nazwy, powiemy, jakie to są grupy za kilka minut. Teraz chwila muzyki. Proszę Państwa, mieli Państwo przedsmak tego, jak dzisiaj będzie podczas koncertu w Mogielnicy, koncertu pod tytułem Mogielnickie Kolędowanie, bo to był utwór w wykonaniu chóru Gaudium z Mogielnicy. Chór Gaudium z Mogielnicy to już jest renomowana ekipa.
tak, marka sama w sobie to już jest ekipa, która jeździ po Europie i koncertuje, więc jesteśmy na pewno bardzo dumni i zadowoleni z tego, że z takiej małej miejscowości jednak mamy tak potężnie i prężnie działający profesjonalny chór, tak.
Profesjonalne.
Chór Gaudium z Mogielnicy, myślę, że z dumą też powtarzają nazwę miejscowości, gdzieś tam będąc także poza granicami i województwa, i kraju. Natomiast powiedzmy o tym, jakie grupy wystąpią dzisiaj. Wszystkie związane z Mogielnicą, we wszystkich śpiewają mieszkańcy Mogielnicy albo sympatyzujący z Mogielnicą.
Albo sympatyzujący, albo sąsiedzi. Ogólnie to się tak ładnie nam łączy, bo zaczyna orkiestra dęta gminy Boguchwała, ale ta orkiestra dęta zaczynała też w Mogielnicy.
Powstała ta Mogielnice.
To była nasza mogielnicka orkiestra dęta założona przez rodowitych mogielniczan, wykarmiona w Mogielnicy, ale też dostali skrzydeł i stała się już teraz piękną orkiestrą dętą gminy Boguchwała. Będą występować też Środowiskowy Dom Samopomocy z finalistką Szansy na Sukces, pani Karolina Niegciarz, też rewelacyjnie, więc to też Osoby niepełnosprawne, ale w połączeniu z profesjonalnym naprawdę bardzo podejściem. Chór Gaudium wspomniany przed chwilą i mieliśmy okazję słyszeć. Schola dziecięca. Tutaj przekrój wiekowy już od 5-6-latków do osób dorosłych, bo łączymy się też z rodzicami, więc mamy około 35-40 osób właśnie w tym przekroju. Później mamy nauczyciele i pracownicy szkoły podstawowej imienia Jana Pawła II, więc właściwie nasi prekursorzy i tam wszystko się zaczęło.
Pan dyrektor będzie śpiewał? Jest w składzie.
Tak, oczywiście, oczywiście, jasne.
Co roku śpiewa pan dyrektor.
Główny punkt programu. <laughs>
Trzeba nauczycieli specjalnie zachęcać, motywować i pracowników.
Nie, absolutnie nie trzeba. Absolutnie nie trzeba. Tak naprawdę wystarczy nam jedna, dwie próby. Wchodzimy w kolędowanie zawsze z marszu. Myśl, zaangażowanie naprawdę, naprawdę jest ogromne. Jest przy tym też troszkę oczywiście też uśmiechu.
Tu każdy już na to czeka i chce, tak.
Jest troszkę też uśmiechu takiego, ale mówię, ale wszyscy wiemy o tym, że tak naprawdę to najważniejsze jest to, żeby, mówię, to sakrum, ta wiara, prawda, i jednak jest to czas świąteczny, żeby to było
I ta radość ze wspólnego bycia.
Tak jest.
najważniejsze w tym wszystkim, żeby tego nie zagubić przede wszystkim, prawda?
Mhm.
Kto jeszcze?
Przejdę dalej. Będzie też koło gospodyń wiejskich. To też nasze perełki. To najprężniejsze chyba.
Jedna z nich tutaj jest, pani Maria.
<laughs> Tak, i to przedstawicielka najstarsze, jedno z pierwszych założonych kół gospodyń wiejskich w gminie Boguchwała, więc tutaj też mamy same perełki.
Tak, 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 należę do... Tak.
Zresztą panie są zawsze wystrojone, piękne korale, czerwone chusty.
Ponad 85 lat.
Także to też oprócz...
Śpiew na głosy?
No, różnie.
Różnie, różnie.
No, jesteśmy szkoleni przez pana Kłęka, który prowadzi chór Gaudium, to jest profesjonalista i musimy dobrze śpiewać.
Tak, wymagania są wysokie.
Tak, oczywiście, poprzeczka bardzo wysoka.
Poprzeczka, choć z humorem, zawsze jest zawieszona wysoko. Tak jest.
No to jeszcze nam zostało trochę...
Będzie tak. Nowość w tym roku.
Tak.
Strzelcy i Orlęta z jednostki strzeleckiej. Oprócz tego wystąpią też druhowie i druhny z Ochotniczej Straży Pożarnej.
Tu jeszcze pod siódemką jest klub sportowy.
A tak, przepraszam, przeoczyłem, ale to też nasi sportowcy, klub sportowy, więc okrzyki i jakby emocje wojskowe zamieniają teraz na piękne garnitury i śpiewamy pięknie kolendy, także tutaj sportowcy razem z nami też są. Szkolny zespół muzyczny to też będzie nowość. To jest zespół złożony z uczniów pod opieką jednego z nauczycieli, pana Dominika.
Śpiew i też instrumenty, tak?
Tak, to już będą też instrumenty, tak, tu też mamy. I na koniec Rada Sołecka na czele z panią sołtys. Śpiewamy też kolendę i ta kolenda kończy się takimi śpiewanymi życzeniami.
I radni.
Także już taka puenta z życzeniami dla całej miejscowości i wszystkich gości. Wszystko pod opieką księdza proboszcza oczywiście, bo pewnie pan dyrektor za chwilę wspomni, że to rozrastając się przeszło później do już kościoła naszego parafialnego, bo przestawaliśmy się mieścić w naszej szkole.
Ale zanim o tym powiem, to tylko wspomnę tutaj, że z wymienionych wszystkich grup tutaj przez pana radnego są dwie nowe w tym roku szkolnym, znaczy w tym roku, <laughs> przepraszam, w tym roku, tak, w tym roku dokładnie.
W tym roku.
To są Strzelcy i Orlęta z jednostki strzeleckiej 938 w Boguchwale i właśnie to jest wspomniany szkolny zespół muzyczny, dlatego że tak jak mówiłem na samym początku, przyjęliśmy pewną formułę organizacji, ale każdego roku staramy się to troszkę tutaj poszerzyć, ale też o inne grupy, udoskonalić troszkę, tak żeby, mówię, no żeby zawsze było tak troszkę też nowości, ciekawości dla mieszkańców, żeby to nie były te same grupy, powtarzalność, tylko żeby jednak zawsze dodawać troszkę takiego tego kolorytu w cudzysłowie mówię.
Tym bardziej, że chętnych zawsze mamy więcej niż możliwości. Bo
W ubiegłym roku były też mażoretki z Madeleine, także naprawdę tutaj różnorodność tych grup jest dosyć spora, prawda?
Jak wygląda ta wspólna praca przy przygotowywaniu tego koncertu? To są spotkania, czy też niektóre zespoły pewnie spotykają się regularnie?
tak, wszystkie grupy w ramach swojej działalności sobie przygotowują zawsze repertuar, bo orkiestra jest w ciągłym, że tak powiem, biegu, oni cały czas grają, chór tak samo, schola cały czas działa dziecięca, więc
Co Państwu daje udział w tych wszystkich formacjach, w ogóle w tym wspólnym śpiewaniu, bo też wiem, że takie podobne wydarzenia, w których występują różne twórcze osoby z Mogielnicy, odbywają się przy innych okazjach, dożynki na przykład, tak Pani Mario?
Tak, oczywiście zawsze uczestniczymy w dożynkach, robimy wieniec i tak samo śpiewamy, obśpiewamy ten wieniec zawsze.
I śpiewy. Mhm. To wspólne śpiewanie, co Państwu daje, tak patrząc z perspektywy mieszkańców?
Tak.
z perspektywy mieszkańców ja też powiem trochę pewnie takiego świeżego spojrzenia na to wszystko, bo mieszkam w Mogielnicy niewiele ponad 13 rok. Jest to niesamowita, taka magiczna i bardzo miła atmosfera, bo łatwo jest się podzielić. A tutaj właśnie łączymy się tymi grupami. Te grupy ze sobą się spotykają, śpiewają. Jest to bardzo profesjonalne, przygotowane zawsze pięknie, ale zawsze zrobione w sposób taki bardzo naturalny, niemalże rodzinny, bo tak jak wcześniej wspomniałem, te rodziny tam się bardzo często przeplatają w różnych grupach, więc ma to bardzo taki ciepły charakter, mniej koncertowy, bym powiedział, w wymiarze takim płatnego koncertu, czy jak przychodzimy na dwie, trzy profesjonalne grupy, a bardziej taki charakter rodzinny, wspólnotowy, a jednocześnie profesjonalny.
Czyli podsumowując, tworzymy przede wszystkim poczucie wspólnoty, ale też tożsamości miejsca, podtrzymujemy polskie i regionalne tradycje, no i przekazujemy je z pokolenia na pokolenie.
No i pytanie, które aż się ciśnie na usta, bo przecież ten koncert jest dzisiaj o 17:30, jest w kościele w Mogielnicy. Czy wszyscy ci, którzy chcieliby na ten koncert przybyć, bo oczywiście wstęp jest bezpłatny, zmieszczą się w świątyni?
Oczywiście w tym miejscu to jest zapraszam właśnie serdecznie wszystkich słuchaczy.
Takie trochę prowokacyjne pytanie.
Ale myślę, że prowokacje lubimy czasami, także naprawdę serdecznie wyzwania dokładnie.
I wyzwania, tak?
Trzeba w tym wszystkim być cierpliwym, ale też wytrwałym, zdeterminowanym. I myślę, że tacy to jest też wszyscy to jesteśmy, dlatego to wszystko tak właśnie wygląda. Dlatego serdecznie, serdecznie
Także można przyjechać.
Można
zapraszam, tak.
Oczywiście zapraszamy, zapraszamy.
przyjechać, tak. Poza tym jeszcze mamy też Dolny Kościół, który ma zrobioną transmisję wideo z górnego, więc kto ewentualnie nie byłby w stanie się już znaleźć miejsca
Tak, można tam.
W tym głównym, tak, w głównym.
i zmieścić w tym głównym, to w dolnym
Mhm.
A przy okazji jest piękna aura na zewnątrz, a Mogielnica jest pięknym, przytulnym miejscem, więc oprócz kolędowania też zachęcam przejażdżkę po Mogielnicy i zwiedzanie tej pięknej, pięknej, malutkiej, przytulnej miejscowości.
jest też cieplutko z kamerą.
Podziwianie widoków śnieżnych. Śniegu nam nie brakuje, zima piękna. Kolędowanie to jest ten piękny czas właśnie na tego typu aktywność, działalność. No i zapraszamy. Zapraszamy dzisiaj do Mogielnicy, 17:30. Pani Mario.
No właśnie, może ja zakończę to słowami Jana Pawła II. Niech właśnie pozostaną kolędy na stałe w naszej pamięci. Niech tradycja śpiewania kolęd stale trwa i podtrzymuje to, co istotne w naszej kulturze i w naszej historii.
Piękne słowa. Bardzo dziękuję jeszcze raz. No i do zobaczenia może dzisiaj. Mam nadzieję, że niektórzy słuchacze skorzystają z tego zaproszenia. Kolędowanie Mogielnickie w Mogielnicy w gminie Boguchwała o 17:30 w miejscowym kościele. Po raz ósmy odbędzie się to wydarzenie. A naszymi gośćmi w studiu byli pani Maria Niedziałek, sołtyska Mogielnicy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pan Łukasz Bubicz, dyrektor szkoły podstawowej w tej miejscowości.
Bardzo dziękuję, wszystkich pozdrawiam. Pierwszy raz w studiu, także bardzo tutaj miła atmosfera, przyjemna, przyjemna, dziękuję bardzo.
No, miałam nadzieję na pokolędowanie, nawet tak anonsowałam delikatnie, że może coś się uda, ale wiem, że państwo są członkami różnych formacji, więc nie chcą się przed szereg wysuwać. W takim razie koniecznie trzeba na koncert pojechać. I naszym gościem był również pan Antoni Ziobro, radny Rady Miasta Boguchwała, działacz społeczny. Dziękuję.
Dziękuję również i gorąco
Dziękujemy.
Dziękujemy, zapraszamy.
zapraszamy.